Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale, a dzisiaj wam pokażę bardzo ciekawy build pod wyprawy w strefie zmrożonych fiordów. A jest to build pod bombę dymną. Z racji tego, że składanie takiego buildu na normalnych misjach nie ma zbytnio sensu, ze względu na to, że bomba dymna ma bardzo wysoki czas odnowienia, no to na wyprawach w strefie zmrożonych fiordów sprawa ma się zupełnie inaczej, bo na każdej misji mamy takiego perka jak Super Ninja, który sprawia, że w momencie kiedy ubijemy mobka bronią białą, skracają nam się czasy odnowienia wszystkich zdolności, ale w momencie, w którym ubijemy mobka zdolnością, dostajemy boost do broni białej w postaci zwiększonych obrażeń i szybkości ataku i to ma tak się kombić. Głównym bohaterem w tym buildzie jest Infiltrator Ken, który sprawia, że zwiększamy promień działania bomby dymnej o 186%. W momencie, kiedy rzucimy tą umiejętność, to szanse na to, że jakiś mobek w to nie wejdzie, są po prostu strasznie niskie, a jak rzucimy bombę dymną w grupę mobów, to dzieją się naprawdę niesamowite rzeczy, które mam nadzieję wam pokażę w tym odcinku. Profit drużynowy, napad nostalgii. Wywalamy osłonę, zwiększamy zdrowie o 200%. Pazury jaszczura, dodajemy 3% aktualnego poziomu zdrowia do obrażeń broni białej. Skupienie jaszczura, po wyczerpaniu osłony regenerujemy 4 punkty energii na sekundę. I teraz tak, to skupienie jaszczura w tym buildzie jest tylko dlatego, że w momencie, w którym nie będę w stanie aktywować profitu Super Ninja przy pomocy bomby dymnej, to użyję innej zdolności i chcę mieć energię na to, żeby móc rzucić po tej umiejętności bombę dymną w momencie, kiedy będę miał już ją odnowioną. I tylko po to jest skupienie jaszczura w tym buildzie. Skrytobójstwo, czyli zadajemy dodatkowe obrażenia z broni białej, boost do obrażeń zawsze w porządku. A z narzędziami skracamy czas odnowienia bomby dymnej o 18% i lecznicze opary, czyli po prostu bomba dymna leczy sojuszników, przywracając im 10 punktów bazowego zdrowia w każdej sekundzie. Jeżeli chodzi o jakieś zamienniki w tym buildzie, no to można sobie popróbować i potestować, wymieniając profit drużynowy napad nostalgii na profit wesołych świąt. Osobiście tego nie testowałem, jeżeli będziecie chcieli, no to mogę to przetestować i ewentualnie wrzucić wam aktualizację na dniach. Mianowicie profit wesołych świąt skraca czas odnowienia zdolności o 40%. Czyli w momencie, w którym mamy profit Super Ninja, mamy pas z narzędziami, no to tą bombę dymną będziemy bardzo mogli szybko rzucać, tylko nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało z energią. I teraz tak, jeżeli wywalamy napad nostalgii, to wywalamy również aktywatory. I tutaj można sobie wrzucić bardzo ciekawe perki. Pierwszym z nich jest mgła na morzu, który sprawia, że bomba dymna całkowicie regeneruje osłonę. W momencie, kiedy wywalamy napad nostalgii, to będziemy mieli osłonę, więc jak jakiś mobek nam ją zdejmie, rzucamy bombę dymną, pach, dostajemy osłonę, mamy jeszcze lecznicze opary, więc jeszcze dodatkowy heal dostajemy. Jest to całkiem ciekawa opcja na papierze, tak jak mówiłem, nie testowałem tego in-game. I jeżeli chodzi o drugi perk, który można sobie wrzucić, no to tutaj głębokie kieszenie, zmniejszamy koszt energii bomby dymnej o 38%. Jeżeli chodzi o dodatkowe Perki, które można by tu wrzucić do tego buildu, no to na przykład legendarne ostrze. Dlaczego? Bo postawa cienia zwiększa obrażenia mieczy o 25%. Minusem jest to, że musimy mieć po prostu miecz zaekwipowany, nie może to być żadna inna broń. Czy to nie może być kosa, nie może być topór, nie może być jakieś narzędzie, musi być po prostu miecz. Dodatkowy perk, który można sobie dodatkowo wrzucić ewentualnie jako zamiennik. Żrące ciosy, trafienia krytyczne w zwarciu powodują spętanie o 30% i ból zadający 37% zadanych obrażeń na sekundę przez 3 sekundy. No i jeszcze jest lekcja anatomii, czyli zwiększamy wskaźnik trafień krytycznych mieczy, toporów i kos o 15%. Takie perki można sobie wrzucić. Teraz lecimy na misję i pokazuję wam siłę tego buildu. No i moi drodzy, mamy misję ewakuacji schronu. Jest to misja razy 4, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Specjalnie wybrałem misję ciutkę cięższą. Też mam bardzo fajny mieczyk, zaraz wam go pokażę. Rzućmy bombę dymną. Musimy ubić jakiegoś małego mobka, ok. Dobra, mamy boost do obrażeń broni białej, ok. Dobra. I mamy ogarnięte. Jak sami widzieliście, troszeczkę mało tych obrażeń z bomby dymnej zadałem. Wiadomo, mobek jest ciutkę mocniejszy niż ja, bo ja mam 66 mocy, mobek ma 93. Z racji tego, że mamy 6 minutek, ja trochę pobiegam po mapie i poszukam po prostu obozów. I teraz tak, w momencie, w którym będziecie chcieli grać tym buildem, no to raczej bym polecał jakieś misje typu obozy, etc. Dlaczego? Bo mamy grupę mobów. Ok, mobek 8-2, ja mam mocy 66, rzucamy bombę dymną. Kyś. Ok? I bardzo szybko tutaj mgielny potwór schodzi, proszę bardzo. Mieczyk, który mam, prezentuje się następująco. Ma dwa perki pod szybkość ataku, żywioł energetyczny i pancerz. Nie będę ukrywał, jest to jeden z ciekawszych mieczy, jakie udało mi się znaleźć na wyprawach tutaj. No i zobaczcie tych oto gagatków. Może ta chmura pary, ta cała bomba dymna, nie zada jakichś kosmicznych obrażeń. Nie trwa to zbyt długo, ale zobaczcie. Rzucam bombę. I jak to fajnie spada. W połączeniu z takim mieczem dzieją się naprawdę rzeczy ciekawe. Jeżeli chodzi o jakieś mgielne potwory, no to może być ciężej, bo one mają rzeczywiście więcej hapeków. No i plus dodatkowo to jest też misja razy 4. Ale ja osobiście uważam, że jest to build naprawdę bardzo fajny do grania. Warto sobie przetestować. Może nie jest to jeden z najmocniejszych buildów, to się mogę z tym oczywiście zgodzić, ale na pewno jest jeden z takich bardzo ciekawszych do grania. W ogóle tutaj mamy bardzo ciekawe miejsce, bo tu nie mogę nic zbudować, więc nastawiałem troszeczkę elektryków, nie będę ukrywał, żeby po prostu móc tutaj jakoś bronić tą strukturę.
Skoro nie mogę tutaj nawet ściany postawić w żadnym kierunku. No cóż, tak już czasem bywa. Dobrze, 30 sekund do odpalenia misji. Zobaczymy. Ja troszeczkę trapów postawiłem, nie będę ukrywał, że nie, ale też nie będę budował wszystkiego, tak mi się wydaje. No zobaczymy, to będzie dobry sprawdzian dla tego buildu, bo osobiście mówiąc testowałem go na mocy, powiedziałbym, porównywalnej z moją. Chłop tu postawił, proszę bardzo, jakie ładne trapy. O, Smasher, chodź tu przyjacielu, jak ja cię dawno nie widziałem. Jeżeli chodzi o bombę dymną w Smashery, no to wygląda to mniej więcej tak. Dostaję 20 tysięcy obrażeń na sekundę, no i to są 3 sekundy działania tego wszystkiego. Ale straciłem bombę dymną, no to używam innej zdolności, proszę bardzo, hyc, rzucamy się. Okej. Moby mają 93 mocy, rzucę sobie turety. Okej, jeżeli chodzi o moją przeżywalność, może być trochę ciężko. Rzucamy bombę dymną, proszę bardzo. I małe mobki powinienem eliminować bardzo, bardzo szybko. Okej. No i nawet ten smasherek, nie wydawał się jakoś zbytnio trudnym przeciwnikiem. Idzie kolejny. Okej. Tylko rzuciłem sobie turety i nie widzę <laughs> żadnego mobka, nie mogę wyeliminować. Okej. Proszę bardzo, bomba dymna, hyc. Też są lecznicze opary, troszeczkę się wyleczę. Podoba mi się to. Hyc, hyc, hyc. Dostajemy kolejnego boosta do obrażeń. Z powodu Super Ninja. Hyc. Hyc, hyc, hyc. Bomba dymna. No, działa to naprawdę, bym powiedział, rewelacyjnie. Naprawdę. W ogóle myślałem, że ja będę szybciej umierał. A tutaj zobaczcie, nie? No kurczę, nawet ten healek całkiem niezły jest. Tylko nie wiem, co ja w ogóle mieczem pakuję, nie? Tak trochę na oślep gram. <laughs> Hyc, hyc, hyc. Mgielny schodzi jak ta lala. Idziemy na respa, stawiamy bombę. Uhoho, ale rzeźnia. Naprawdę bardzo dobry przykład tutaj podałem. O, miecz mi się zepsuł! Nie! Nie! Mój miecz! Ale lipa. Dobra, mam tą kralnicę w Wintertechu. No ona troszeczkę ma większą moc niż te moby, bo ma 121. No ale no widzieliście, jak słabszy miecz tutaj na spokojnie daje radę. Tylko szkoda, że nie naprawiłem z tego, tylko go po prostu straciłem jak ten jełop. No cóż, znajdę sobie inny, tak myślę. 50 sekund do końca, a ja dalej w sumie nawet spoko tutaj to wygląda. Ty, jakbym sobie dostawił te opony może. Chociaż nie wiem, czy nie za wysoko będzie.
Nie ma sensu na 40 sekund tego dostawiać, tak myślę. Ubijmy jakiegoś mobka, żeby sobie aktywować bombę dymną, proszę bardzo. Troszkę mnie obiły, ale ja mam też pas, znaczy nie pas z narzędziami. Nie pas z narzędziami, tylko jeszcze opary, okej? Zjedzmy sobie tutaj kukuryckę. Oki. Mobki są, bomba dymna. O, trochę zaczynają się przebijać, nie będę ukrywał, że nie. O, smasher się zamroził, siema. Już cię nie ma. Też patrzcie na to, że ja troszeczkę mocniejszego miecza używam teraz, a po prostu innego nie znajdę. Misja 8-2 razy 4, udało się. Build naprawdę bardzo przyjemny do grania. Minuta do końca, mogę wam w sumie zaraz pokazać, jak ja to sobie zbudowałem, tylko nie chciałbym wpadać do wody. I mam trzech gości, dołączyli, no praktycznie na gotową misję, tak, no bo ja tutaj ładnie zabudowałem. Tylko nie wiem, czy te mopki będą szły tak, jak ja chcę, no bo tam zbudowałem delikatną blokadkę. No chłop, widzę, no coś tu buduje, tak, no. Niezbyt mi się to podoba, no. No ale no cóż, dobrze, zbudowałem coś takiego. Taki mały tunel, dosłownie. Z wyrzutniami, tutaj też są wyrzutnie, w razie czego, żeby te moby odpychać. No i wiadomo, tutaj mój ulubiony tech, no zobacz chłopie, pato. Tu dostaję bułę i się wraca naokoło. I like it, ale tu sobie dostawię jeszcze jedno pole, ok. No i czekamy, 10 sekund do rozpoczęcia. Ja oczywiście stanę sobie na respie, dostawiłem sobie przeciwlotek od cholery, żeby mieć święty spokój. Znając życie, tu się zbytnio fala nie zmieni. Okej, let's do this! Let's get ready to the rumble! Broń schron. To co? Smasherki? Czy inne mgielne potworki? Hehe. To co? Bomba dymna? Umiera, ja dostaję boosta, proszę bardzo. Hehehe, rzeźnia. Po prostu rzeźnia. I od razu mam bombę dymną, więc mogę zrobić tak. Pyknąć w ten sposób. Ale tutaj <laughs> o, po prostu lubię te buildy na tych wyprawach, bo to daje taką frajdę z grania, naprawdę. Trochę stoję zbytnio niebezpiecznie, bo w tej chmurze z tego roju, rzućmy sobie to, ja się healnę, bo po prostu się boję. Ale wszystko spada, po prostu wszystko spada jak leci. Piękne to jest. Hyc, bomba dymna.
I zaraz rzucę sobie kolejną bombę dymną, proszę bardzo. Jak to wszystko spada. Piękne to jest, naprawdę. Polecam się tym pobawić, bo jest to rzecz rewelacyjna. W sumie nawet niepotrzebnie powinienem budować tą strukturę, no bo jednak no, samą bombą dymną zobaczcie, co ja robię. No wszystko spada z respa, no po prostu rzecz piękna. No co, idą te tutaj te wybuchowe gagatki, ale co z tego, jak ja po prostu robię to, co chcę. O, ale pięknie, tylko jak to wybuchnie, to... O Jezu, ile propanów! Nie, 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 umieram, umieram. Bomba dymna, szybko. Mam nadzieję, że te propany tutaj nie będą wybuchać zbytnio. Ło! Co to ma być? Okej, mamy to ogarnięte. Ten smasher to mnie wystraszył, nie będę ukrywał. Troszkę mało tych mniejszych mobków, na których mogę oczywiście skalować moją umiejkę. Ale ty chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie. Okej. Bomba dymna. Ale to ładnie spada. Podoba mi się to, zdecydowanie. Tylko króciutko to trwa, ta bomba dymna. Bardzo króciutko. To są chyba 3 sekundy, o ile dobrze liczę. Ale umiejętnie rzucona robi naprawdę bardzo wielkie spustoszenie w gronie pustaków, naprawdę. Zobaczmy damage. Haha, widać kto kieruje. Proszę bardzo. Troszkę czachomiotek. Naskalujmy sobie tutaj czas odnowienia. Bomba dymna. Haha. Jak to ładnie spada wszystko. Można by ewentualnie jeszcze pokombinować z rockowym riffem, tak myślę. Może by to zdało jakiś egzamin? Bardzo możliwe. Bomba dymna. Te wszystkie mopki, proszę bardzo. Ale to damage'u bije. Nastakujmy się, proszę bardzo, kolejna bomba dymna. Jak macie grupkę mobów, no to robi to naprawdę wielkie spustoszenie. O, tu jakiś resp się pojawił, proszę bardzo. Jak tam mój miecz? Połowa. No to jeszcze z jedną misję będę mógł na nim zagrać, żeby go naprawić potem. Okej, chyćnijmy sobie tutaj bombkę. W respika, proszę bardzo. Cele, wynik, 6 koła damage'u. Piękne. No bo jeszcze Waldek tunel zbudował, nie? To podstawa. Mamy bombę dymną, teraz gdzie by ją rzucić? Oczywiście, że w to miejsce, bo tu jest najwięcej mobków.
Tureciki na koniec. I tak to wygląda, widzowie. Tak można grać w ratowanie świata. Polecam. Polecam się tym pobawić. Build jest naprawdę bardzo przyjemny do grania i jest nawet bardzo mocny. Nie będę ukrywał, że nie. Z odpowiednim mieczem, jak sobie znajdziecie odpowiedni miecz, no to rzeźnia gwarantowana, widzowie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo mocny build pod bombę dymną wam pokazałem w tym odcinku, zresztą widzieliście go w akcji, a gra się nim po prostu rewelacyjnie. Także jeżeli ten film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye.